Siema, z tej strony Ptakun Damian i dzisiaj wymienię wam trzydzieści jeden nawyków zarabiających traderów. I ten odcinek, ta audycja są mocno inspirowane y, pewnym filmem angielskojęzycznym, do którego link znajdziecie w opisie. Właściwie to jest taka polska wersja tego filmu, bo uważam, że no warto po prostu to wymienić. Coś, żeby było też po polsku, a nie tylko po angielsku. Dobra, jedziemy z koksem. Punkt pierwszy. Zarabiający traderzy są cierpliwi w zyskach, a niecierpliwi w stratach. Czyli, czyli, czyli szybko ucinamy straty, a zyskom pozwoli, pozwalamy rosnąć. To jest podstawa, to wydaje się bardzo proste, ale oczywiście proste nie jest, bo <laughs> wiem sam po sobie, że bardzo szybko ucinam zyski, bo zaraz się pojawia strach, czy zaraz nie cofnie i nie stracimy tych papierowych zysków, które się wyświetlają w oknie transakcyjnym. Um, No i też o tym mówił Ed Seykota, znany trader. I dobre systemy forexowe są takie, że na przykład mamy, nie wiem, cztery, trzy straty pod rząd, a potem jedną bardzo wielką, która je, która je wszystkie odrabia i jeszcze z nawiązką je napierdala. Ale to już jest kwestia jakby money management, musimy dobrać system sami do siebie, do naszego charakteru i tak dalej. Także wszystko się tutaj właściwie opiera o to, aby risk reward ratio było jak najwyższe, trzy do jednego i wyżej, nie? Zazwyczaj to tak się podaje, trzy do jednego. Punkt drugi. Zarabiający traderzy wiedzą, że zarabianie pieniędzy jest ważniejsze niż posiadanie racji. I tutaj chodzi oczywiście o, o to, żeby za bardzo nie prognozować, żeby za bardzo nie przewidywać, tylko po prostu reagować na to, co się dzieje dokładnie w tej chwili, w tym momencie i reagować zgodnie z zasadami, w sposób konsekwentny, konsekwentny z dyscypliną i najlepiej bez emocji. <laughs> Także, także trader musi mieć racji, żeby zarabiać. I o tym też jest napisane w książce W transie inwestowania. Mark Douglas, polecam. Punkt trzeci. Traderzy patrzą na wykres pod kątem ruchu innych traderów, a nie samej analizy technicznej. No i chodzi tutaj generalnie o to, że no oczywiście analiza jest istotna, oczywiście też niektórzy inwestują bardziej intuicyjnie, ee, <clears throat> czy tam czasem nawet się zdarza im gridować, no nieważne. Chodzi po prostu o to, że wykres danych to nie są linijki, świeczki, tylko tutaj widzą przykład też po wolumenie na przykład, czy po jakichś dodatkowych informacjach, um, że tutaj było dużo podaży, dużo popytu, tu ktoś tu dużo sprzedał, tutaj ktoś realizuje pewnie zyski, słabnie to momentum, to pewnie coś tam znów zrobili, no to wtedy możemy wejść bądź wyjść. Także takie patrzenie na wykres też y, przychodzi z czasem intuicyjnie właśnie tym zarabiającym już doświadczonym.
Punkt czwarty. Trader, zanim, zanim otworzy trade, wie dokładnie, gdzie wyjdzie na stracie bądź zysku. Czyli z góry ustalamy sobie stop lossa i take profit. No ja osobiście nie jestem za ustalonym z góry take profitem, no ale generalnie to jest, no, według statystyki najlepsze rozwiązanie. No ja tu nie będę, <laughs> będę starał się czasem mówić swoje jakby idee, może nie idee, tylko poglądy, ale to tak już bardziej nawiasem. Dobrze, jedziemy dalej. pięć. Kiedy zawierają kolejny trade po pięciu stratnych, to mają taki sam mindset, takie samo nastawienie, jakie mieli wcześniej. Czyli u takich zarabiających traderów jest totalny brak chęci odkucia się, czy na przykład nadzieja i wtedy trzymamy no, straty za długo, albo w ogóle nie wchodzimy, mimo że powinniśmy, czyli towarzyszy nam strach. A to się dzieje dlatego, że nam się zmienia mindset i to jest rzecz, nad którą trzeba bardzo pracować. Każdy trade jest y, niezależny od innego i jest zupełnie czymś nowym, a dopiero w długim terminie ma to znaczenie y, w statemencie, tak? Jakie ma, jaką mamy skuteczność, ale nie możemy ciągle nad każdym trade'em ślęczeć i się modlić, że nam wejdzie, bo tak na pewno nie będzie. Dobrze. Punkt szósty. I często używają y, czystych wykresów oraz stref, na przykład strefy podażowe, popytowe, popytowe, e, strefy oporu, wsparcia, czyli takie prosta analiza, czyste wykresy, proste price action, nie jest na tym wykresie nasrane, kurwa, że tam nie idzie nic rozróżnić, <laughs> miliony linii i Ichimoku połączone z jakimiś średnimi, plus pięć oscylatorów na dole, bo już takie rzeczy widziałem u niektórych znajomych. <laughs> No to to nie, na pewno nie ułatwia czytania wykresu, nie sądzę. A jeżeli komuś to się udaje, to gratuluję serdecznie. Także im, im mniej, tym lepiej. Prostota rządzi. Keep it simple, stupid. To jakoś tak to szło, nie? <laughs> Dobra. Punkt siódmy. Zarabiający traderzy pogodzili się z tym, że trading nie jest komfortowy i nigdy nie będzie. Zawsze jest y, ta niepewność, nigdy nie ma stuprocentowych trade'ów, jedynie jest podwyższona y, podwyższona no, statystyka, jakby dla nas y, prawdopodobieństwo sukcesu i na tym jest koniec. Może być trade, który ma prawdopodobieństwo sukcesu dziewięćdziesiąt procent, a i tak nie wejdzie, bo coś tam się stało na rynku, ktoś tam nowy wlazł, jakieś grubasy i cenę cofnęli, bo taki mieli kaprys, bo albo coś tam zrealizowali zyski na przykład, nie? Także zawsze jest ten taki lekki dyskomfort i trzeba po prostu z nim żyć. A jeżeli za bardzo nas ciśnie, to musimy nad sobą popracować, nie wiem, jakaś medytacja, czy, czy coś, czy, czy, czy nie wiem, nad wizytą psychologa, bo są i tacy psycholodzy.
Dobra. Punkt ósmy. Market dla nich to miejsce pracy, a nie skrzynka ze złotem. Jesteś uczestnikiem, a nie widzem. Uczestniczysz, szczególnie wtedy, jak masz wpływ na, no, na kurs, na przykład akcji, gdzie jest mała ta płynność, nie? I byle małym kapitałem można ten wykres ruszyć. Wtedy jak najbardziej jesteś uczestnikiem w dosłownym tego słowa znaczeniu, bo na MetaTraderze to raczej nie. Ale też nawet na MetaTraderze jesteś uczestnikiem, no bo wchodzisz w ten rynek, tak w cudzysłowie rzecz ujmując. Dobra, punkt dziewiąty. Um, traderzy dobrzy nie starają się łapać szczytów i dołków. Czekają na jakieś potwierdzenia dodatkowe, czy tam wolumenowe, świecowe i tak dalej. Nie działają w pośpiechu. No to myślę, że to jest tutaj w miarę jasne. Yy, amatorzy właśnie za bardzo próbują to robić, spadające noże, wiadomo, i potem ręka <laughs> ucięta albo skrzydełko. Ehm, punkt dziesiąty. Dobrzy traderzy mówią, że nigdy nie jest tak drogo, aby mogło być drożej i tak tanio, aby nie mogło być taniej, tak? Także to się jakby trochę tyczy tego punktu dziewiątego z tymi szczytami, dołkami, zawsze może i pójść wyżej, bądź niżej. No, bo to jest takie myślenie na zasadzie, czy znajdzie się ktoś, kto sprzeda, odkupi ode mnie, czyli no, większy idiota po prostu. Więc tak jak mówię, no podobnie, trzeba szukać dodatkowych potwierdzeń, osłabień, patrzeć, co się dzieje na wyższym interwale i tak dalej. Nie możemy zakładać, że to już jest na pewno szczyt, na pewno jest dołek. No nie ma chuja, żeby to niżej spadło, przecież to by było nielogiczne, a logiki nie ma na rynku, jest wariactwo. Euforia i panika. Od jednej skrajnej postaci do drugiej. Jedenasty punkt. Traderzy zarabiający nie wahają się zmienić kierunku pozycji, jeżeli market tak mówi. Także nie mają jakiegoś takiego mindsetu, ciągle w jedną stronę, jeżeli widać ewidentnie, że trzeba iść w drugą. Nie? Także nie zakochują się jakby w jednym rodzaju pozycji. Eee, są elastyczni, jednym słowem. Punkt dwunasty. Tacy traderzy tradują agresywnie, kiedy trading idzie dobrze i ostrożnie, gdy jest odwrotnie. No czyli to jest po prostu money management, tak? W miarę jak zarabiamy, troszeczkę zwiększamy, ale tylko troszeczkę nasze, nie wiem, loty czy wielkość pozycji. To też są różne szkoły. W każdym razie chodzi o money management. Punkt y, trzynasty. To jest takie podejście fajne. Market zawsze daje kolejną szansę. Zawsze otwiera się jutro, zawsze przyjeżdża kolejny pociąg. Jak ktoś jest wkurwiony, że mu pozycja uciekła, że już często, że tak y, szybko się to nie powtórzy, no to mamy tu do czynienia z efektem FOMO, Fear of Missing Out z angielskiego. A nie ma sensu, jak się nie udało, trudno, wykres zamykamy, jutro go otworzymy i też będą na pewno jakieś okazje, nie? Nawet na tych większych wykresach. Cierpliwość jest tutaj y, bardzo, bardzo ważna. Konsekwencja. Także spokojnie, z czekaniem, tak? Cierpliwość. Dobra, y, punkt czternasty.
No tacy traderzy oczywiście nigdy nie dodają do tracącego trade'u, czyli po prostu na nasze nie gridują. A jak już gridują, to wiedzą, kiedy uciec. Ale to już jest wyższa szkoła jazdy, o tym nie wiem, czy tak, czy tak robią ci zagraniczni traderzy, podejrzewam, że znajdą się tacy. No ale generalnie nie dodaje się. Jest prosty stop loss, prosty take profit i tyle. Um. A dlaczego? Bo działają zgodnie z zasadami systemu. Punkt piętnasty. Kolejny mindset. Pieniądze to cel. Nie są one jednak miarą sukcesu. Sukces to ciągłe trzymanie za zasad, się zasad. Trzymanie się, proces, konsekwencja to jest samo w sobie już sukcesem. I nawet jeżeli mamy gorszy okres, to trzymanie się ów zasad systemu plus money management, pilnowanie swojej psychy, dbanie o nią da w długim terminie profity. Oczywiście cierpliwość. <laughs> Także pieniądz to nie jest cały świat. Są tacy traderzy, co zarabiają, mają się za bogów, pojawia się syndrom Boga i wtedy też zaczynają tracić, nie? Także zawsze trzeba mieć pewność siebie, pewność systemu, ale zawsze istnieje niepewność jakby na rynku. Trzeba to oddzielić. O tym też pisał Mark Douglas w transie inwestowania. Książkę polecam. Punkt szesnasty. No, dobrzy traderzy czytają książkę o psychologii tłumu, żeby bardziej zrozumieć właśnie te ruchy traderów na wykresie. Ja też czytam. <laughs> Punkt siedemnasty. Często korzystałem nie tylko z ceny, ale i wolumenu. I jakichś tam dodatkowych potwierdzeń pozawykresowych. Na przykład ja korzystam z raportów K O T. I pewnie jeszcze znajdzie się wiele innych ciekawych potwierdzeń. Um, na pewno patrzą też na newsy, nie? E, makroekonomia i tak dalej. Punkt osiemnasty. Również używałem nietypowych wykresów. Na przykład Renko, Range, wykresy tikowe, na przykład T I K dwieście trzydzieści trzy bądź sześćset dwanaście i inne jakieś dziwne, niestworzone rzeczy. I widzą na tych wykresach pewne schematy, których takich początkujący trader nie zobaczy. Jakieś nietypowe ruchy, przyspieszone ruchy, wiedzą, że na ktoś coś podkupuje, ktoś tam coś dokupuje, albo po, jakaś panika się dzieje, zaraz y, będzie jakaś zmyłka i pójdą w drugą stronę i tak dalej. I takie nietypowe wykresy bardziej pomagają to wyczuć. No ale to już jest taki schemat dla starych wyk, nie? W każdym razie jest to charakterystyczne dla dobrych traderów. Punkt dziewiętnasty. Traderzy dobrze widzą schemat na wykresie jeszcze zanim się narysuje. Patrzą bardziej na prawo niż na lewą część wykresu. Na przykład zaraz zauważałem jeszcze krótko przed faktem, że już R G R się tworzy, czy jakiś tam podwójny szczyt, podwójne dno, czy jakiś trójkąt, nie? Zanim się zrealizuje, więc mogą szybciej zareagować. Po, po prostu są opatrzeni. To też się trochę też tyczy do tych nietypowych wykresów. To się trochę to łączy.
Punkt dwudziesty. Mają przewagę na rynku, którą potrafią wyjaśnić w prosty sposób. No, że tu, tu znów się kłania zasada keep it simple, stupid. I na tyle keep it simple, <laughs> stupid, żeby to było łatwe do wytłumaczenia im własnym matkom, czy nie wiem, komuś na szybko w windzie. No. Dobra, punkt dwudziesty pierwszy. Każdy trade jest skalkulowany. No to właściwie to jest podobne do poprzedniego punktu, gdzie po prostu znów money management z góry ustalone S L T P. Jest to krótko akurat. E, punkt dwudziesty drugi. Take profity są ustalone na jakiejś podstawie, czyli zasięg, zmienność, jakiś poziom i raczej nie powinny być stałe. No, czyli nie zawsze musi być tak, że to jest równe tam, nie wiem, pięćdziesiąt czy sto punktów. Bo jeżeli coś na wykresie wiedziemy, to możemy zrobić na przykład sto dwadzieścia czy osiemdziesiąt, nie? Jest niższa zmienność w danym dniu, no to nie będziemy jebać take profitów, nie wiadomo jak wielkich, bo to jest bez sensu. Szczególnie w piątki, gdzie może jakaś luka weekendowa nam się zrobić i w poniedziałek będziemy na przykład płakać, bo nagle ta, ta luka się zrobiła, no nie w naszą stronę, nie daj Boże. E, więc take profity też muszą być dosyć elastyczne. Punkt dwudziesty trzeci. Dwa, trzy trady w miesiącu robią ów miesiąc. Jeden trade płaci za wszystko, jak to mówił Ensei Kota. Codzienne robienie procentów, pipsów to raczej mit. Więc to znów wracamy do ratio risk-reward jak najbardziej wysokiego. jeden, dwa, trzy trady z na tyle wysokim yy, zyskiem, że właściwie miesiąc jest zrobiony, możemy dalej odpoczywać. Co oczywiście nie jest łatwe do wykonania, no wymaga to nie lada doświadczenia, trzeba to ćwiczyć, nie? Żeby, no i psychologicznie też, żeby utrzymać ten zysk, żebym w końcu tam doszedł tam jak najwyżej. Żeby nie zamykać na siłę, już na szybko, a już, już, już prawie, dobra, już zamykam w pizdu. No chyba że jest piątek wieczorem, no to wtedy możemy mieć jakieś usprawiedliwienie. Um, punkt dwudziesty czwarty. Pewna decyzja wejścia na podstawie niepełnej informacji. Tak, jest, jesteśmy pewni siebie, swojego systemu w długim terminie. Jednakże jedno pojedyncze wejście jest zupełnie losowe i każde od siebie jest niezależne. I zawsze jest niepełna informacja. Nigdy nie uzyskamy pełnej, bo nie możemy wszystkiego wiedzieć, co każdy inwestor, a jest ich od chuja, zrobi w danym momencie i co kto myśli, nie? Nawet mimo, mamy dwie takie same formacje, na przykład podwójnego szczytu, jedna drugiej różni się diametralnie, mimo że wyglądają podobnie na wykresie, bo w jednej, jedna i druga dzieje się w innym czasie, w innych okolicznościach, inni traderzy uczestniczą w tym, co innego myślą i tak dalej. <clears throat> I jest inny dzień, jest inna pogoda, kurwa, <laughs> i, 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 i jest nów, a nie pełnia, dobra. <clears throat> Punkt dwudziesty piąty. Stratny trade nie oznacza, że jesteś przegrywem. Czyli musimy oddzielić to jakby od naszej osoby, naszej, nie wiem jak to określić, kurwa.
Może być gorszy okres na rynku i absolutnie nie jest to nasza wina. Jak nawet jak wszystko robimy dobrze, możemy więcej stracić, no bo po prostu jest jakaś większa zmienność, nie wiem, jakaś panika, jak teraz z tym wirusem i, i tak dalej. I, i pewne zasady systemu przestaną działać, bo zrobi się jakaś potężna korekta, czy tam impuls i wszystko nam ucina, nie? Łącznie ze stop lossami i innymi rzeczami. <laughs> Także czasem warto zrobić sobie przerwę, nie myśleć, że co się ze mną dzieje, to nie jest twoja wina, tylko po prostu rynek zaczął inaczej się zachowywać. Tak samo nie możemy trzymać się jednego systemu, bo rynek się zmienia i wtedy warto zaaplikować inny system. Ale to już jest osobna kwestia. <clears throat> Punkt dwudziesty szósty. I to jest dosyć ciekawe. Kupują wyższe szczyty i niższe dołki. I napisałem sobie w nawiasie what the fuck. No bo ja na przykład bym tak nie potrafił. Pewnie tu chodzi o jakieś strategie typu breakout, przebicie ostatnich szczytów dołków. Jeżeli mają ku temu podstawo, podstawę, no to podstawy, to nie boję się jakby wejść w ten sposób, mimo że tracą dużo ruchu, nie? W trakcie. Także to jest taka już bardziej odwaga i pewność siebie, nie? Bo raczej, no ja osobiście wolę na korektach łapać, no ale okej. Dlatego what the fuck. <laughs> dwudziesty siódmy punkt. Ich biznes to nie trading, to znajdowanie odpowiednich trade'ów. Czyli chodzi o to, żeby nie grać za często, nie grać na siłę, nie szukać tych trade'ów, jak nie do końca są zgodne z y, założeniami, nie robić overtradingu, bo to zawsze się, się kończy. Raczej nie day trading, a bardziej swing trading byłby. Dla większości ludzi jest bardziej on y, odpowiedni. Punkt dwudziesty ósmy. Prowadzą dziennik. Dziennik emocji, wejścia, wyjścia, newsy i starałem się każdy, y, każdy trade analizować. Przyznam się bez bicia, że ja nie prowadzę, ale staram się analizować każdy trade po fakcie. Znaczy jak już się zamknie. <clears throat> Bo przecież w MetaTraderze można sobie to nałożyć i zrobić potem screena na przykład. No, no to może, możecie mnie za to zlinczować, chuj. <laughs> dwudziesty dziewiąty punkt. Pozostajemy pewni siebie po otwarciu trade'a. Nie ruszamy wykresu na siłę, bo wtedy często coś zmieniamy bez sensu. No to to się trochę odnosi właśnie do tego overtradingu. Chyba nie trzeba nic mm, dodawać. Punkt trzydziesty. Wygrywający trade nie może spowodować, że następny otworzymy trzy razy większy, tak? Bo nagle nam się pewność zwiększyła, ona na pewno pójdzie następny, skoro ten poszedł. Bzdura. Tak jak było mówione wcześniej, każdy trade jest niezależny. No i tu chodzi też o ten syndrom, yy, syndrom Boga. Yy, Punkt trzydziesty pierwszy. No nie, nie grają pod newsy, tylko pod reakcje po newsach. I wtedy działają według swoich założeń. Ja to jeszcze od siebie dodam punkt trzydziesty drugi.
Yy, nie czytają for dyskusyjnych, bo tworzy się paraliż informacyjny, totalnie już nie wiesz, co myśleć. Ten mówi sell, ten mówi buy, long, short i odpierdala, a twój system mówi coś jeszcze innego, więc ograniczyć do minimum dyskusję fora, grupy na fejsie i tak dalej, myśleć samodzielnie. No, mam nadzieję, że w miarę wyczerpałem temat, że zrobiliście sobie notatki, zresztą w każdej chwili możecie film jeszcze raz odtworzyć i no to notatki zrobić. Yy, w linku jest yy, oryginalny film po angielsku. Polecam książkę W transie inwestowania. I to tyle ode mnie. W przyszłym tygodniu będzie wywiad, ale jeszcze nie będę zdradzał szczegółów. Także dzięki. Yy, to tyle. Siema, hej.